W tym filmiku musiał hardcore pożre całego oscypka.
I on się tam rozchodził, jak to dawniej było.
<laughs> Dawaj, musiał. Pokażmy oscypka.
Na temat tego życia tutaj Istebnej 150 lat temu opowie wam Janko, czyli pan, który ukończył wyższą szkołę turystyczną w Żywcu, a tą chatę jest sąsiadem pani Zuzanny.
Jaki potężny. Musiał już nie może. I hardcore, hardcore. Spokojnie. Przeżyjesz to. Cały świat cię ogląda. O, spokojnie, przeżyjesz. Dawaj, chłopie. Przeżyjesz.
No, wjeżdżamy już do Istebnej.
I co? I żyjesz? Pokaż minę.
Fajna droga, w zeszłym roku zrobiona.
Fajna droga.
Tak.
Nie. <laughs> Musiał jeść to jeść.
Jeszcze nie ma 150, ale kto wie, kto wie, może dożyje.
My jedziemy teraz autobusem, jesteśmy na kolonii i musiał zaczyna żreć tego oscypka.
No pani Zuzanna jest niestety lekko sparaliżowana i na wózeczku jeździ, chora, dlatego nie może obsługiwać, ale kiedyś tam, prawda, opowiadała, śpiewała, prawda, po góralsku i grała na instrumentach, bardzo zdolna pani, a także jej tata Jan Kawulok, który był stolarzem, ale też tutaj, prawda, muzykiem znakomitym.
Jadłeś? Zaraz musiał żygnie. Spokojnie. Nie żygaj.
No i grał na takim ciekawym instrumencie, który zobaczycie, nazywa się gajdy.
Jak ktoś chce się dowiedzieć o tym regionie, to słuchajcie, bo z tyłu gada przewodnik, a my tu nagrywamy, jak musiał żre oscypka. Ja już hardcore połknął. Poszło? Ja zaraz też żygnę, takie te oscypki niedobre, że normalnie. Co? <laughs> Jaką masz minę? Chłopie, ja to chyba dodam na YouTube'a normalnie. Smaczne? Smaczne.
Jesteśmy na miejscu.
No to już musimy kończyć niestety.
No i za moment pan kierowca tutaj zaparkuje i wtedy, kochani, też
Ale musiał połknąć całe. Hardcore połknął. No i na tym kończymy. Udało mu się zjeść tego oscypka.